Cześć, z tej strony Numizmatyk trzeci R P. Dzisiejszy film będzie na temat nowej monety, którą za niedługo będzie można kupić. Mowa tutaj o monecie Głogów. Jest to moneta z serii Polskie Termopile. Jest to już siódma moneta z tej serii. Nominał tej monety, jak każdej innej monety z tej serii, to dwadzieścia złotych i jest to już sto siódma moneta po denominacji o tym nominale. Wykonana jest ona ze srebra w, w całości z próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Średnica tej monety to trzydzieści osiem i sześćdziesiąt jeden setnych milimetra. Waga dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem setnych grama. Wykonana ona będzie stemplem lustrzanym o rancie gładkim. Przewidywany nakład to dziesięć tysięcy sztuk. Nie posiada ta moneta żadnych dodatków. Data emisji to siedemnastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Cena emisyjna trzysta dziesięć złotych. Ostatnia moneta o tym nominale kosztowała trzysta osiemdziesiąt złotych, czyli była o siedemdziesiąt złotych droższa, więc cenę obniżyli dość mocno. Jeżeli chodzi o rewers, z prawej strony wizerunek średniowiecznego rycerza z półprofilu z łukiem i strzałą w dłoniach na tle stylizowanej fortyfikacji obronnej Głogowa oraz wieży oblężniczej, nawiązujących do obrony Głogowa w tysiąc sto dziewiątym roku. U góry z lewej strony półkolem napis Głogów. Jeżeli chodzi o awers, z prawej strony u góry na tle wyodrębnionej płaszczyzny w kształcie koła utworzonej z, z pionowych linii wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Z jego prawej strony półkolem napis Rzeczpospolita Polska dwa tysiące dwadzieścia cztery. Poniżej napis dwadzieścia złotych. Z lewej strony stylizowany postać stojącej bogini Ateny w hełmie wspartej w, w, na włóczni. U dołu półkolem napis Polskie Termopile. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Dajcie proszę znać, czy zbieracie tą serię i czy planujecie kupić tą monetę. Ja jeszcze szczerze nie wiem, waham się, ale raczej waham się w kierunku kupienia jej. Ogólnie moneta fajna. Większość monet z tej serii mam. Nie mam tylko ostatniej monety, która, która wyszła, ale jakoś się tym zbytnio nie przejmuję, bo w każdej chwili mogę ją sobie kupić jeszcze w sklepie Kolekcjoner, bo jest nadal dostępna. Także jeżeli chodzi o tą monetę, również nie przewiduję, żeby był jakiś problem z kupnem. Ale czy ją kupię cały czas, tak jak mówię, jak mówiłem wcześniej, się zastanawiam.
Raczej, raczej ją chyba kupię. Cena nie jest też jakaś w porównaniu do, do tych ostatnich cen emisyjnych monet nie jest jakaś wygórowana. Także wydaje mi się, że raczej będę skłonny ją kupić. Dajcie proszę znać, co wy sądzicie o tej monecie i czy planujecie ją kupić. Dajcie również proszę znać w komentarzach, czy zbieracie tą serię i czy jest ta seria dla Was ciekawa. Przypominam jeszcze raz, data emisji to siedemnastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, cena emisyjna trzysta dziesięć złotych. Z tej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.